Dzisiaj jest drugiego maja, złapana trzecia kuna. Myślę, że to jest młoda, ma mięciutkie, młode futerko, także myślę, że to jest młoda poprzedniej kuny, tej agresywnej, co mam filmik na YouTubie wrzucony w kwietniu pod tytułem Agresywna kuna. Zapraszam do oglądania. Także jest plaga, wysyp kuny. Kuna złapana znowu w moją pułapkę, w tą zakupioną na Allegro. Ostatnio zatrząsnęła się, kuna nie złapała się. Jak tutaj widzimy, jest dużo drzew. U sąsiada ma idealne pole do żerowania. Jest dużo ptactwa. Także pokażę drugą pułapkę zatrzaśniętą, lecz już siódmy raz nic się nie złapało. Jajko delikatnie naruszone, pułapka zatrzaśnięta, kuny nie było. Także zachęcam Państwa do zrobienia sobie swojej pułapki większych wymiarów. Około, ja mam tą sto pięćdziesiąt długości, trzydzieści wysokości, trzydzieści szerokości. No i trzecia kuna złapana. No u mnie na działeczce nie ma gdzie żerować. Podejrzewam, że zamieszkują domek sąsiada. Parę razy widziałem, jak po dachu u sąsiada sobie biegały. Nawet widzieliśmy taką scenę, jak yy, dorosła kuna, matka rzucała orzeszki yy, po dachu. Orzeszek spadał, małe kuny biegały za tymi orzeszkami i je łapały. Także fajne zabawy.